Cześć, z tej strony Maciek Stępień z kanału eurowizja kropka org, a ze mną jest Daria Marx. Cześć Daria, jak się czujesz?
Cześć kochani, dobrze w pędzie.
Po już w sumie można powiedzieć trzech latach, jak się czujesz, co się działo przez te trzy lata, bo widzę, że też dorosłaś jako, jako artystka, dorosłaś, tak to nazwijmy, bo z popu w bardzo, ale to bardzo taką ciemną, energetyczną, pełną pasji balladę.
Mhm. Myślę, że przede wszystkim y, miałam w końcu, wiesz, możliwość pokazania się z zupełnie innej strony, bo ja tą stronę zawsze miałam i, i cieszę się, że właśnie też właśnie przy okazji tutaj Eurowizji, y, że w końcu mogłam to zaprezentować. Też przyznam, że y, moja była wytwór-, moja była wytwórnia tutaj pod tym względem mnie trochę blokowała. Ym, Te moje wydania y, pojawiały się stosunkowo rzadko, no i zawsze w takiej charakterystyce y, silnie popowej, może tam z wyjątkiem, nie wiem, Truth. Y, natomiast y, no cieszę się, że przyszło mi do tego, y, do tego właśnie dożyć, <laughs> y, żeby coś innego od siebie pokazać i co? I, ym, no i przez te trzy lata też wiele się działo, wiesz, ja też obserwowałam i Eurowizję, ale również y, w ogóle no, zagrałam bardzo dużo koncertów i i też y, przyszło mi lepiej poznać w ogóle moją publiczność. Y, no i fajnie, że tak się stało.
W ogóle skąd pomysł, bo też fascynuje mnie ballada, jak słyszałem cię w Paranoi, czy w Neverending Story, czy nawet w twoich pierwszych hitach, jakie nagrywałaś jeszcze poza Polską. E, co cię skłoniło, żeby nagrać aż tak, tak mocny tytuł?
Ja zawsze y, śpiewałam ballady, wiesz, od dziecka i uwielbiałam, bo ballady są bardziej, wiesz, takie wokalne, takie, że trochę artysta może się nimi pobawić bardziej na scenie. I też przyznam, że y, bardzo doceniam jakby tą część popu y, i bardzo lubię pop i będę na pewno do niego wracać, ale na pewno no nigdy ja nie, ja nie miałam nigdy takiego jakby, wiesz, jednego koloru, także ballada wbrew pozorom to jest spos-, to jest jakby taki sposób wyrażania siebie, który y, ja zawsze w sobie miałam, nie? Także, także ta ballada to bardziej tak y, zbliżał się ten czas już coraz bardziej. Też może czasami brakowało mi mm, odwagi, bo też, y, tak jak mówię, nie zawsze miałam taką możliwość, żeby tę balladę sobie zaśpiewać, ale nawet pamiętam, jak miałam parę razy gdzieś w telewizji, na przykład w Twojej twarzy, y, kiedy wygrałam odcinek z piosenką właśnie taką jazzowo-soulową, y, Roberty Flack, to też y, podobało mi się to, że w końcu miałam tę możliwość. Pamiętam właśnie, jak Janowski skwitował, że on chce taką całą płytę w takim wydaniu, że to jest dla niego wybitne. I pomyślałam, to ciekawe, że, że właśnie jednak są ludzie, którzy być może będą chcieli mnie usłyszeć w takiej oprawie i, i czekałam na ten moment.
Jak sam słyszałem Let it burn i, i w ogóle cała oprawa i jak z głębokiego tonu idziesz i ewoluujesz w tej piosence wyżej i wyżej, no to jest coś, co nie jest w ogóle porównywalne do Paranoi. E, to jest nawet mówisz, jeżeli chodzi o kolor, no to piękny galaktyczny kolor włosów, mm, taki już mega gwieździsty. Właśnie to budowanie napięcia i też samo podejście do tej piosenki w momencie, jak to nagrywałaś. Co się stało w twojej głowie i skąd pojawił się pomysł, żeby zgłosić to na preselekcję?
Świetne pytanie. Początkowo już przyznam, że ten utwór wybrałam sobie właśnie z racji Eurowizji. Natomiast czuję i wiem, że wybrałabym ten utwór nawet nie zgłaszając się do Eurowizji. To znaczy jest to coś, co z jednej strony jest eurowizyjne w moim odczuciu, ale z drugiej strony jest to taki utwór, który... Takie piosenki ja śpiewam w czasie wolnym, dokładnie takie. Zawsze tak było. I e, pamiętam tylko, kiedy szłam do studia, bo też dodam, że ten utwór nagrany jest tak zwanym one take'iem, a więc od początku do końca za jednym razem w studiu. E, podmienione były bodajże dwa zdania. E, I kierowało mną to, że ja chcę, żeby ta piosenka naturalnie rosła, ponieważ ona właśnie ma być przygotowana na scenę, a więc to ma być piosenka, którą ja mam szansę zaśpiewać, przynajmniej w sposób podobny yy, właśnie w takiej sytuacji stricte sceny, bo jednak pop, mm, pop nie słynie z tego, że tak naprawdę może być nawet odtworzony dokładnie tak samo, ponieważ tych wokali jest tam znacznie więcej, yy, zupełnie inna intensywność, no i też no, do, do popu no, nie można tam stać na tej scenie, nie? I to zawsze też jest yy, no, jakimś tam obciążeniem i nie tylko. Yy, dlatego yy, myślałam, pamiętam, żeby zrobić ten utwór w taki sposób, że on ma narastać, żeby nie dać siebie wszystkiego już na początku. Pamiętam, to była moja jedyna rzecz w sumie, bo to wszystko pojawiło się bardzo tak nagle. Przed wyjazdem na teledysk, zachęcam Was do sprawdzenia Prince Charming, robiliśmy na takiej y, pra- prawdziwej taśmie dosłownie y, w Londynie. Y, Miałam trzy godziny bodajże y, jeszcze w Polsce, żeby pojechać do studia. Zadzwoniłam do mojego producenta, mówię: Maciek, proszę, ja wpadnę i spróbujmy, po prostu spróbujmy, bo jest ten deadline i tak eurowizyjny. Ja się nie spodziewam cudów, ale zobaczmy, bo normalnie takie piosenki to jednak trzeba jakiś czas nam nad nimi pracować, nagrywać. Pamiętam, że w ogóle mój były menadżer był też w studiu i ja mówię: ej, słuchaj, przyjdź tutaj, bo albo, albo ja mam jakiegoś oma, za przeproszeniem, <laughs> albo to, to się udało po, po wiesz, zaśpiewaniu yy, na całości. I obydwoje tak z producentem. Pierwszą zrobiłam sobie jako rozśpiewkę, rundkę i drugą yy, już zaśpiewałam i tak siedzi, siedzimy i tak
Czyli wszystko za jednym razem.
Albo mi się wydaje, albo wiesz, wiesz o co mi chodzi, że albo to gra i tak mówię.
Mhm.
I właśnie miałam takie poczucie już od was, fanów Eurowizji. Nauczyłam się tego, że y, chciałam, żeby właśnie ta piosenka była przygotowana do, do wykonań scenicznych. Oczywiście wciąż bardzo ważne jest odpowiednie nagłośnienie, ale miałam to w głowie, że to chyba trochę o to chodzi, żeby to właśnie nie było cięte, robione nie wiadomo co tym, z tym wokalem, tylko żebym ja miała szansę to odtworzyć w taki sposób na scenie.
Między dwudziestym drugim rokiem a dwudziestym teraz piątym, jak mieliście mało czasu do przygotowania się pełną parą do krajowych preselekcji, a teraz jak masz, no można powiedzieć pewnie ponad miesiąc i to sporo, bo pewnie wiedziałaś wcześniej, że się zakwalifikowałaś, tylko nie mogłaś tego oficjalnie powiedzieć. E, jak ty się z tym czujesz? Czy czujesz, że już jest okej, że teraz można dopracować już idealnie rzeczy, które będą się działy na scenie, czy jeszcze gdzieś się w głowie rodzą jakieś kolejne pomysły na twój występ?
Wiesz, wbrew pozorom, y, trzy lata temu miałam znacznie więcej czasu, żeby się przygotować, y, bo wtedy też miałam takie próby intensywne y, z tancerzami. Y, W tym roku y, te spotkania z produkcją były bardzo późne, dla mnie przynajmniej, bo ja polegam na produkcji tego, co jest nam dane. Wszystkim uczestnikom jest nam dane y, te same możliwości. Możemy ewentualnie z własnej kieszeni tam za coś dopłacać. Wiem, że niektórzy tak robią, no ja tak nie robię tym razem, więc, więc e, też, wiesz, po prostu działam z tym, co mam dane i uważam, że to też jest ważne, no. Ym, więc wbrew pozorom w tym roku mam znacznie mniej czasu, żeby się przygotować. Jest też znacznie więcej e, wywiadów różnego rodzaju. Ym, Liczę też trochę, wiesz, na obycie ze sceną przez ostatnie trzy lata, ze sto pięćdziesiąt <laughs> koncertów zagranych, e, w ogóle obycie z show biznesem, bo, bo to jest też dużą rzeczą zawsze.
To
Ym, Ale wiesz, no, co będzie, to będzie. Y, Liczę, że zaprezentuję się jak z najlepszej strony, że, że zaśpiewam faktycznie bardzo dobrze. Y, I no, reszta to już, że tak powiem, jest y, w waszych rękach.
jesteś może w stanie choć ciutkę, e, uszczknąć informacji i sekretu ujawnić, jak będzie wyglądał twój występ, czy to musi być za zamkniętymi drzwiami?
Nie, myślę, że mm, jak najbardziej jestem. To znaczy, y, będzie na pewno y, bardzo tak magicznie, tak bym opisała. Y, y,
Walentynkowo? <laughs>
Nie, nie w taki sposób. Y, Ja mm, mam takie poczucie, że jestem jakąś taką dobrą czarownicą, wiesz? I, i y, tak, ale dobrą. I, i właśnie to jest to, że, że chcę, żeby to wszystko miało taki też oryginalny zamysł, żeby, że wiesz, fiolet to nie jest oczywisty kolor włosów w żadnym, w żadnym wydaniu.
No nie jest kompletnie.
Y, Takie zielone, niebieskie oczy też nie do końca i, i chcę właśnie to ograć, wiesz? Ja chcę być z sobą yy, na tej scenie, ale żeby właśnie miało to, żeby było to takie trochę wręcz baśniowe, bajkowe.
Kolor oczu, czy sam kolor włosów. Tu powiem, że spodziewałem się trochę, że może założysz jakąś perukę, może to będzie tak bardzo balladowo, wiesz, jakieś pianinko, fortepianik, coś tak bardzo statycznie, a tu jednak mówisz, że to może wyglądać gdzieś tak baśniowo, intrygująco i dalej oryginalnie. No, tego się po tobie spodziewam.
Tak, bo ta wizja też
Że to...
Tak, bo ta wizja też się zmienia, wiesz, to, to początkowo miałam taką wizję, żeby być z, właśnie tylko ja i fortepian, E, ale teraz to się wszystko zmienia, bo tak jak mówię, też y, to są jakieś konsultacje z produkcją, które, tak jak mówię, nastały dość późno. I wiesz, ja wbrew pozorom, ja też słucham, y, słucham profesjonalistów względem tego, co oni mi gdzieś tam y, doradzają.
Co byś powiedziała młodszej sobie, tej Darii, która była w Wielkiej Brytanii, a jest teraz? Gdybyś ją spotkała, gdybyś miała ją przed sobą, tą małą, znaczy małą, jeszcze młodszą, niedoświadczoną Darię.
Mm, powiedziałabym jej, że wszystko będzie dobrze, że, ym, że praca popłaca, więc po prostu trzeba być cierpliwym i to z czasem y, przychodzi y, i że, i że spoko dziewczyno, bo y, jakby nie złamiesz żadnych swoich zasad i to jest, uważam, piękno życiowe. I, i teraz dopiero, wiesz, z perspektywy czasu y, widzę to, doceniam y, i, i cieszę się, że wszystko to, co mam, osiągnęłam własną pracą. E, oczywiście y, też y, ludzie, którymi się otaczamy, y, mają na nas e, duży wpływ i uważam, że też y, udało mi się fajnie zweryfikować już y, właśnie ludzi, w ogóle mm, ludzi, którzy wpływają też na jakiś mój rozwój. I więc tak bym mi powiedziała, że nie martw się, warto pracować y, i że mm, twoje wady staną się twoimi zaletami. I że warto właśnie nie zgadzać się na wszystko, warto iść po swoje i, i to jest w życiu najważniejsze.
Daria, jak wiemy, Eurowizja jest nieprzewidywalna, a ostatnie trzy lata temu, jak brałaś udział w preselekcjach, no to tamtego czasu dużo się zmieniło. Eurowizja, która była w Turynie, później mieliśmy Liverpool, teraz Malmö, no i Bazylea. Jak odczuwasz według ciebie jako artystki, co się zmieniło na Eurowizji przez te trzy lata?
Mm, Mówisz o polskiej czy o e, już, już faktycznie Eurowizji, konkursu Eurowizji?
Ogólnie o konkursie piosenki Eurowizji, e, może nie polskiej, tylko właśnie wszystkich państw, tak jak się może przyglądałaś temu, czyli na pewno e, na arenie międzynarodowej, jak to show gdzieś tak przemieszczało się bądź między artystami.
Mhm. Myślę, że y, to show bardzo zyskało na wartości.
Y, I stało się faktycznie takim polaryzującym tematem, y, również dla tych mediów mainstreamowych, co jest y, też, mam wrażenie, że Eurowizja przez parę lat wcześniej miała taki spadek i trochę teraz wróciła, przynajmniej tutaj mam wrażenie w Polsce to się podziało. Też oczywiście za sprawą jakichś tam może kontrowersji, które tutaj się odbywały. Natomiast na arenie międzynarodowej, powiem Wam, ja jestem zaskoczona, ale nie jestem zaskoczona. To znaczy, jak zawsze też wszędzie na świecie, oczywiście ma na nas wpływ polityka, jakieś takie nastroje ogólne i, i tak trochę też się podziało na Eurowizji. Niemniej uważam, że w większości jest to konkurs naprawdę wysokiej jakości i talent chociażby Nemo na przykład, czy Loreen, no to są rzeczy niezaprzeczalne i też fajnie podoba mi się to, że ten, ten występ eurowizyjny przestaje się robić tylko występem eurowizyjnym. I, I to uważam właśnie daje nam, artystom, ogromną szansę, oczywiście tym dopasowanym do rynków zagranicznych, bo to nie jest zdecydowanie możliwość dla każdego, pomimo tego, że może nas nawet dobrze za, za, zaprezentować, co też widzieliśmy po paru artystach w przeszłości. I tu ja właśnie no, widzę dla siebie szansę, aby nie tylko pokazać się z jak najlepszej strony właśnie na Eurowizji, ale również by, by właśnie mm, zawalczyć o to, by w ogóle Polska też trochę zyskała coraz większe poszanowanie na arenie międzynarodowej, bo jak wiemy, jednak ten wydźwięk polskiej muzyki to jest coś, czego dotychczas bardzo nie mieliśmy. I, i zawsze, wiesz, też cały czas pracuję tak naprawdę w większości za granicą. I, i fajne jest to, że, że coraz bardziej, um, nawet jak wchodzę na sesję, coraz bardziej widzę, jak wygląda mood tych ludzi przed sesjami, a jak wygląda po. I, i dla mnie to jest takie, takie wspaniałe uczucie, jeśli no wiem, że nie tylko właśnie fajni i odpowiedni ludzie się do mnie odzywają o współpracę, bo wiesz, za pieniądze teoretycznie wszystko da się kupić, tak? Tylko gdzie sama, czy z wytwórnią, czy bez, te osoby same się gdzieś do mnie odzywają i dla mnie to jest takie, o kurczę, ale fajnie, ale fajnie, wiesz, że jak
Że jednak się gdzieś pokazało, nie, że jest odzew, jest, jest reakcja, jest reakcja.
tak, jest akcja i reakcja i że w ogóle, no jednak, wiesz, moja muzyka y, no, teoretycznie wypłynęła wtedy przez Niemców początkowo, potem tutaj właśnie te tematy eurowizyjne też ją podbiły i, i właśnie uważam, że to jest fantastyczna szansa dla odpowiedniej osoby, jak najbardziej, ale jest to fantastyczna szansa na, na w ogóle wejście w ten świat y, europejski, jak nie światowy. I podoba mi się właśnie to podbicie ostatnich kilku lat Eurowizji, gdy wiesz, to zaczyna się zazębiać, bo czy Loreen, Czy właśnie Nemo. Parę innych osób nawet. Ja pamiętam Destiny, to ja już parę razy to gdzieś wspominałam, ale to ja lubię, wiesz, soulowe głosy, ale to są, to jest fajne. Czy Alessandra, którą zresztą współpracowałam z nią w listopadzie teraz w Islandii. I fajne jest to, że to się zaczyna zazębiać, że to już nie jest tylko ten świat, wiesz, Eurowizji, a potem jest mainstream, tylko jest, to się w końcu łączy.
Wypływa, właśnie też to idzie zauważyć, tak jak sama edycja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, jak wiele piosenek, jak wielu artystów już wygryza się z tej bańki eurowizyjnej, gdzie co rok, można powiedzieć, e, wracają, tak jak, no nie chcę nikogo urażać, Måns Zelmerlöw, e, który no rok w rok wracał, e, a teraz są artyści, którzy nawet może nie osiągają złota, nie osiągają podium, ale osiągają serca widzów, e, serca fanów, e, i to dla tych artystów znaczy wiele. Czy tak jak właśnie wspominasz o Alessandrze, gdzieś ta bańka eurowizyjna zaczyna się bardzo z tą bańką show biznesu i, i ogólnej muzyki, którą tworzycie, e, dla nas, dla fanów, bardzo, ale to bardzo wypływać. Tak jak sama powiedziałaś, że można obcować z tymi artystami, gdzieś słuchać ich, ich e, produkcji, też być na live'ach, e, być, być z tymi artystami i to nie musi się odbywać do samej Eurowizji, a po Eurowizji już nic.
Tak, i to uważam jest no, takim trochę fenomenem teraz, który się narodził i trochę ahead of time, bo trzy lata temu ja już o tym mówiłam, że tak trochę to się będzie działo i, i wiesz, i to jest to, że, że jeśli jest utwór, który w ogóle ma szansę na przykład, nawet pomimo czy ballady, czy popu, bo to czy, czy tak piosenka szybsza, czy wolniejsza, jeśli on ma szansę również gdzieś zaistnieć w radiach, czy w ogóle po prostu w innych przestrzeniach, choćby, nie wiem, marzę o Let It Burn, aby kiedyś pojawiło się w jakimś, wiesz, filmie, to to jest tylko dodatek, to jest fenomen. To jest tak jak Celine Dion, kiedyś też, wiesz, była w Eurowizji i, i to jest, to było super, ale to jest wspaniałe, że teraz możemy też w ten sposób to pokojarzyć, czy fakt, że Euphoria nie kojarzymy tylko z Eurowizji, tylko no, przynajmniej w radiach polskich, no, jest to coś nam bardzo dobrze znane, tak samo jak, jak wiesz, Arcade czy, czy, czy Tattoo Loreen, tak?
Dokładnie.
Także y, fajnie jest, kiedy, kiedy ten artysta faktycznie ma szansę, chyba od Måneskinu, tak od, wiesz, parę lat temu to już tak zaczęło e, wtedy rosnąć.
dwudziestym pierwszym. Daria, bardzo Ci dziękujemy za to, że byłaś z nami na wywiadzie. Bardzo Ci dziękuję za to, co, co tu padło, co powiedziałaś. Mm, Życzę Ci powodzenia, trzymam kciuki. E, czternastego lutego podczas krajowych eliminacji do konkursu piosenki Eurowizji w Bazylei. Daria, czy masz coś do powiedzenia swoim fanom?
Szczerze dziękuję za właśnie możliwość tutaj pokazania się dzisiaj przed Wami, a raczej wspaniałej rozmowy.
I mm, cieszę się, że jestem w tym finale i liczę na Was, kochani, i liczę na to, że właśnie docenicie to, że, że jednak wzięłam ten Wasz feedback sprzed trzech lat temu i przyszłam z czymś, co mam nadzieję, no, podbije Wasze serca. Wiem, że włożę w to wszystko, co mogę i mam nadzieję po prostu, że to będzie coś, co przypadnie Wam do gustu. Pamiętajcie, że to wszystko jednak powinno zależeć też od naszego występu czternastego lutego i ja wiem, że jestem na to gotowa. Także do zobaczenia, trzymajcie się i ślę Wam dużo dobrej energii.
No, jak to było na wywiadzie w dwa tysiące osiemnastym i Eleni Foureira siedziała z dziennikarzem, e, a ja, yeah, fuego, what does that mean? E, I Eleni Foureira tak zdziwie-, ze zdziwieniem się popatrzyła, yeah, yeah, fire. Więc w twoim przypadku również, Daria, niech płonie, let it burn, powodzenia, dzięki, że byłaś z nami.
Dziękuję. Do zobaczenia.